Dzień dobry moi drodzy, kłaniam się serdecznie, ja nazywam się Bartłomiej Ryś, witam na profilach CarGO. Moi drodzy, wiem doskonale, że trudno zabezpieczyć domy na kołach, przed złodziejami oczywiście, a powinniśmy to robić. Dlaczego? No dlatego, że niestety te domy na kołach są dosyć łakomym kąskiem dla złodziei, łatwo się do nich włamać, a doskonale wiecie, że przewozimy na pokładach nierzadko bardzo, bardzo wartościowe rzeczy. No w końcu to nasz dom na kołach. I dzisiaj chłopaki z serwisu zainstalowali specjalny system alarmowy, który chciałbym Wam zaprezentować, bo uważam, że jest wart dosłownie każdych pieniędzy. Świetnie działa, ma mnóstwo funkcjonalności, które są dostosowane właśnie do podróży kamperem. Jak on działa, jak wygląda, w co jest wyposażony. Zapraszam, moi drodzy, dzisiaj na prezentację. Oglądajcie uważnie, bo zdecydowanie warto to robić. Warto dzisiaj oglądnąć cały ten materiał, by zabezpieczyć się na wypadek nieprzyjemnych sytuacji w przyszłości. Zapraszam. Moi drodzy, z czym mamy do czynienia? Pilot P726 w wersji Expression, półintegra, już przygotowana pod klienta. Panowie tutaj z serwisu spisali się na medal, bo lista wyposażenia dodatkowego jest naprawdę długa. Klimatyzacja, panele solarne, markiza, specjalne takie łapy poziomujące na tył pojazdu, dojdą do tego jeszcze poduszki pneumatyczne. No jest tego naprawdę mnóstwo. Samochód jest naprawdę dobrze, dobrze doposażony. Ale coś, co jest chyba dzisiaj najważniejsze, to oczywiście alarm. Zwróćcie uwagę, mam tutaj kluczyki, dzierżę do tego samochodu kluczyki. Samochód jest zamknięty, ale zapomniałem o zamknięciu jednego z luków. Czy to, słuchajcie, z tyłu garażowego, czy chociażby tego. Jestem złodziejem, próbuję ukraść to, co jest w środku, przekręcam schowek, próbuję go otworzyć i co się dzieje? Moi drodzy, tak to wygląda, a jak to dokładnie działa? Już Wam tłumaczę. W każdym miejscu zainstalowany jest specjalny czujnik, który jest połączony z centralką. Tutaj sobie, moi drodzy, przygotowałem te wszystkie części składowe tego alarmu. Mamy do czynienia z alarmem Thinktronika V-Pro w wersji trzeciej i tu jest właśnie ta główna centralka sterująca całym systemem właśnie alarmowym. Ona jest dopasowana albo do Fiata, albo do Forda, ale mamy też wersję, słuchajcie, nawet do Mercedesa, więc tak naprawdę większość pokrycia rynku kamperowego w Polsce jak najbardziej ten alarm jest zdolny ogarnąć. Do tego alarmu, prócz tutaj przeróżnych czujek, o właśnie takich, Są dołączone inne rzeczy. Co możemy generalnie podłączyć pod ten system alarmowy? Przede wszystkim podstawowa czujka. Ona wygląda w ten sposób. I dlaczego alarm włącza się w momencie, kiedy cokolwiek tutaj otworzę? Czy szybę, czy właśnie poszczególne schowki. Ano, moi drodzy, dlatego tu i tu. Wszędzie w tych miejscach zainstalowana jest specjalna czujka, która w momencie, kiedy się przerwie obwód, automatycznie uruchamia się alarm. Takie same rzeczy znajdziemy tutaj, na szybach, w tych miejscach. Wszędzie są każda szyba, każdy luk tak naprawdę, przez którego można się dostać do kampera, jest właśnie, moi drodzy, o takimi właśnie czujkami zabezpieczony. Każda szyba to ma, krótko mówiąc. Tych czujek możecie zainstalować tak naprawdę tak dużo, jak tylko chcecie. Co więcej, jest też sensor wykrywający gaz dwutlenek węgla, CO oczywiście. Jest też czujka, która wykrywa wszelkie gazy narkotyczne, usypiające. I taka czujka zainstalowana jest również w tym pojeździe. Już Wam pokazuję gdzie. O, właśnie tutaj, w tym miejscu. Zielona dioda informuje nas, że ona cały czas pracuje, cały czas sprawdza powietrze w środku i jak tylko wykryje, że coś jest nie tak, że coś się dzieje z powietrzem w środku, to automatycznie załączy, moi drodzy, alarm. Poszczególne właśnie czujki wyglądają w ten sposób. Mamy tę główną i tą, którą montujemy na drzwiczkach. Do tego możemy cały alarm doposażyć w taki specjalny moduł GPS, czyli o co chodzi? W momencie, kiedy coś się stanie z samochodem, ktoś nam się na te auto kempingowe połakomi, to za pomocą takiego właśnie GPS-u możemy ten samochód po prostu namierzyć, gdzie się znajduje. Co ciekawe, moi drodzy, ten cały alarm możemy skonfigurować w ten sposób, że w momencie, kiedy oczywiście ktoś nam otwiera drzwi, ktoś próbuje się włamać do pojazdu, to automatycznie dostajemy informację na nasz telefon, czy to w formie SMS-a, czy to w formie innej. Tutaj możemy zainstalować dodatkową, moi drodzy, kartę SIM i w ten sposób mamy non-stop połączenie, krótko mówiąc, ze światem. Pokażę Wam jeszcze te czujki na oknach, jak one wyglądają w środku. Wchodzimy, moi drodzy, do pojazdu. Oczywiście umiejscowienie centralki pozostaje tajemnicą. Sami widzicie, tak to wygląda. O tu, dokładnie. Jedna, druga w tym miejscu, proszę bardzo. Trzecia jest tutaj.
No i czwarta oczywiście tutaj na tym oknie sypialnianym. Wszystko jest zainstalowane. Ale coś, co chyba jest najlepsze w tym wszystkim, to fakt, że w garażu też znajdziemy coś związanego z tym alarmem. Oczywiście tu jest kolejna czujka związana z otwieraniem właśnie tej całej klapy, ale chyba rzecz najważniejszą dotyczącą rowerów znajdziemy, moi drodzy, w tym miejscu. Jest to taka specjalna linka połączona z dodatkowym czujnikiem, którą oplatamy nasze jednoślady zaczepione z tyłu na bagażniku rowerowym. Tą linkę możemy sobie tutaj swobodnie wyprowadzić, podłączyć i w momencie, kiedy cokolwiek się stanie, ktoś będzie chciał nam zabrać te rowery, ukraść je albo na przykład przetnie tą linkę, o tutaj w tym sobie miejscu kabelek, to automatycznie też dostaniemy powiadomienie, też załączy się syrena, no i oczywiście najprawdopodobniej złodzieje po prostu najzwyczajniej w świecie się wystraszą tego wszystkiego, co się będzie działo. Więc taki alarm jak najbardziej polecam. To jest ta linka, oto jest ta linka. To są takie właśnie czujki na okna. Sensor dwutlenku węgla, sensor gazów narkotycznych, główna centralka sterująca całym alarmem i dodatkowy właśnie moduł GPS w tym miejscu. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto wydać na taki zestaw kilka tysięcy złotych, no bo on nie jest jednak tani, to odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, czy wasz dobytek, wasze bezpieczeństwo i przede wszystkim komfort waszego podróżowania jest tego warte. W momencie, kiedy jeździcie domem na kołach, nawet nieco starszym, nie musi to być koniecznie nowy pojazd, to wydaje mi się, że odpowiedź jest oczywista. Pozostawiam <laughs> wam to do waszych przemyśleń.